Wiecie, gdzie jest najbardziej kolorowy fortepian na całym świecie? W Muzeum Chopina w Warszawie. Wiem, wiem, myślicie, że muzeum to nuda. Kapcie na nogach i panie, które tylko patrzą, żeby czegoś nie zbić. Tym razem pokażemy Wam muzeum multimedialne z magnetycznymi kartami i zabawami dla dzieci. Przy okazji posłuchacie całkiem dobrej muzyki, oczywiście na fortepianie. Jesteśmy w Muzeum Chopina w Warszawie. Uwierzcie mi, tu nie jest nudno. Drogie dziewczynki i chłopczyki, niewiele trzeba się natrudzić, by znaleźć wokół siebie pomniki przedstawiające słynnych ludzi. Tu jakiś pan na koniu siedzi i patrzy w dal, ale na niby. Tam jakaś pani, wprawdzie z tarczą i mieczem, ale ma ogon ryby. A tam, pod drzewem krzywym i nad sadzawką dosyć płytką, siedzi pan z głową przekrzywioną, jakby mu coś pachniało brzydko.
Proszę.
Dziękuję. Właśnie dostałam bilet do muzeum. Nowoczesny bilet do nowoczesnego muzeum.
Muzeum Chopina to jedno z najnowocześniejszych muzeów w Polsce. Jego obecna multimedialna wersja została stworzona w dwa tysiące dziesiątym roku, ale Muzeum Chopina, które zajmuje się zbieraniem pamiątek i dokumentów związanych z życiem i twórczością Fryderyka Chopina, działa już od tysiąc dziewięćset trzydziestego czwartego roku. Znajdziemy tu tak drogocenne eksponaty jak fortepian, na którym grał Chopin, ale i jego zeszyt, w którym ćwiczył pisanie liter po polsku i po francusku.
W sumie Chopin to muzyka. A jak pokazać muzykę w muzeum? Przecież to nie jest sala koncertowa.
A widzisz, w naszym muzeum również jest sala koncertowa, w której odbywają się recitale fortepianowe z muzyką Fryderyka Chopina. Możesz tutaj sobie usiąść. Przyłóż proszę bilet do czerwonego punktu. I teraz możesz sobie wybrać kompozycję, której chcesz posłuchać. Wybrałaś koncert fortepianowy F-moll Fryderyka Chopina.
A czy to jest prawdziwy fortepian Chopina?
Tak, to jest najprawdziwszy fortepian Chopina, na którym kompozytor grał. Prawdopodobnie był już bardzo chory, więc pewnie niewiele w ostatnich latach życia.
A skąd wiadomo, że to jest fortepian Chopina?
Każdy, każda pamiątka po Chopinie ma swoją długą historię i akurat w przypadku tego fortepianu możemy sięgnąć do momentu, w którym Chopin zmarł i po jego śmierci jedna z jego uczennic odkupiła ten instrument od Pleyela, który ten fortepian wykonał. To był taki ulubiony fabrykant fortepianów Chopina i potem przekazała siostrze Chopina. Siostra Chopina ten fortepian przejęła i potem w rodzinie on się przewijał, przewijał aż do naszych czasów, kiedy trafił już w wieku dwudziestym do naszej kolekcji.
Spotkałam się z takim słowem Chopiniana. Co to jest?
Chopiniana to są wszystkie obiekty związane po prostu z Chopinem.
Znajdujemy się teraz w salonie Mikołaja Chopina. Czy wiecie, kim był Mikołaj Chopin?
Ojcem Fryderyka Chopina.
Tak jest, był ojcem Fryderyka Chopina. Dlatego mamy takie miejsce w naszym muzeum, ponieważ salon Mikołaja Chopina był, był bardzo ważnym miejscem spotkań towarzyskich profesorów Liceum Warszawskiego i uczniów Liceum Warszawskiego, gdzie mm, ojciec Mikołaj przeprowadzał lekcje francuskiego, a mały Fryderyk chodził jako uczeń. Zwróćmy uwagę na dwa eksponaty bardzo związane z życiem y, młodego Fryderyka Chopina, świadczące o jego niezwykłych umiejętnościach, nie tylko muzycznych. Mamy tutaj laurkę, którą Fryderyk Chopin napisał, narysował i wyrymował dla swojego tatusia, mając tylko sześć lat. Możemy tutaj to przeczytać. Jest napisane y, szóstego grudnia tysiąc osiemset szesnastego roku. Tutaj spójrzcie jeszcze na zeszyt do kaligrafii. Jest to oryginał w naszym muzeum.
Ciekawe, do kogo on był podobny. Do mamy czy do taty?
Myślę, że trochę do mamy i trochę do taty. Prawda, że piękne te portrety?
A jego siostry, były one do niego podobne?
No i tak. I bardzo lubił się z nimi bawić. Na przykład w teatr. Dlatego w tej sali możemy oglądać teatr cieni.
Z Muzeum Chopina współpracuje wielu artystów z różnych dziedzin sztuki. To między innymi Borys Kudliczka, scenograf, autor koncepcji plastycznej polskiego pawilonu na światowej wystawie Expo dwa tysiące dziesięć w Szanghaju. W Muzeum na Tamce wraz z Adamem Dudkiem przedstawił projekcję wideo, gdzie główną bohaterką jest wierzba, symbol mocno związany z Mazowszem i właśnie muzyką Chopina. Projekcję Kudliczki i Dudka, przeznaczoną na pięć ekranów, goście muzeum oglądają przy akompaniamencie niezwykle ekspresyjnej kompozycji Fryderyka, etiudzie zwanej rewolucyjną.
Fryderyk Chopin przyszedł na świat w Żelazowej Woli. Co ciekawe, nie wiemy dokładnie, kiedy się urodził. Znane są nam dwie daty. W księdze parafialnej kościoła w Brochowie, gdzie mały Frycek został ochrzczony, napisane jest, że urodził się dwudziestego drugiego lutego tysiąc osiemset dziesiątego roku. Natomiast kompozytor podawał zawsze datę pierwszego marca. Gdy miał sześć lat, rozpoczął naukę gry na fortepianie u Wojciecha Żywnego, a rok później skomponował już pierwsze polonezy B-dur i G-moll. Kompozycji uczył się w Szkole Głównej Muzyki u profesora Józefa Elsnera, który to na zakończenie ostatniej klasy wystawił mu ocenę szczególna zdatność, geniusz muzyczny.
Panie ministrze, skąd pomysł na takie muzeum?
Mam takie wrażenie, że wymyślił je sam Fryderyk Chopin swoim życiem i swoją muzyką. Gdyby nie jego życie, nie jego aktywność, twórczość, to tego muzeum by nie było.
A co to za projekt Muzeum za złotówkę?
Muzeum za złotówkę to jest taki pomysł, aby wszyscy ci, którzy nie skończyli szesnastego roku życia, więc są w takim cyklu edukacyjnym, takim intensywnym, aby miały łatwy wstęp do muzeów, aby nie musiały za to dużo płacić, aby w związku z tym chętniej do tych obiektów przybywały. A do tego dołączyliśmy jeszcze lekcje muzealne, które się cieszą naprawdę dużą popularnością.
A jaki wkład ma ministerstwo w to muzeum?
Duże, bo praktycznie sto procent. To jest muzeum wybudowane z środków Ministerstwa Kultury i Dziedzictwa Narodowego. Wyposażone zostało także przez Ministerstwo Kultury. Każdego roku kupujemy różne przedmioty, które kiedyś przynależały do Fryderyka Chopina, rękawiczki, bileciki wizytowe, od czasu do czasu inne przedmioty osobistego użytku, ale także na przykład nuty, które kupujemy na różnego rodzaju aukcjach. W ostatnich kilku latach wydaliśmy na to ponad siedem milionów złotych.
Panie ministrze, a dlaczego kultura jest ważna?
Kultura jest ważna, bo kultura to my. Kultura to jest język, to sposób komunikowania się. No można powiedzieć, że ktoś, kto czyta książkę, dwa razy żyje. Dlaczego? Bo żyje też cudzym życiem autorów książek i z mojego punktu widzenia kultura dostarcza nam pojęć, którymi definiujemy świat, zjawiska. Łatwiej i lepiej się porozumiewamy, lepiej się rozumiemy, jesteśmy bardziej otwarci, bardziej tolerancyjni.
Gdzie się Fryderyk Chopin urodził? W Warszawie? W Żelazowej Woli, dokładnie. I ta sala właśnie nazywa się Żelazowa Wola i Młodzieńcze Peregrynacje, czyli podróże. Czy urodził się w wolnej Polsce? Nie właśnie. Polska była podzielona między trzech zaborców.
Co to za dokument?
To jest autograf Chopina, y, walca F-moll, op. siedemdziesiąt, numer drugi. Ten autograf Chopin y, zapisał i podarował jednej z dam z dobrego towarzystwa.
A jak trafił do muzeum?
Wiedzieliśmy, że ten autograf istnieje, to znaczy mieliśmy bardzo niestety słabej jakości reprodukcję, wiedzieliśmy, że znajduje się w kolekcji prywatnej i nagle pojawiła się wiadomość, że w, na aukcji w Berlinie jest on wystawiony na sprzedaż. Oczywiście natychmiast przystąpiliśmy do aukcji, prosząc zresztą o wsparcie ministerstwo i zdołaliśmy zresztą w bardzo, powiedzielibyśmy, zaciekłym boju o ten dokument go nabyć.
A jaką rolę w muzeum ma konserwator?
Konserwator zajmuje się ogólnie zabezpieczaniem i ochroną zbiorów, czyli dba o to, żeby oprócz tego, że od czasu do czasu musi naprawić jakieś zniszczenia, to także dba o to, żeby wszystkim tym dziełom znajdującym się na terenie muzeum nic złego się nie działo, czyli żeby były przechowywane w odpowiednich warunkach i w odpowiedni sposób eksponowane.
A dlaczego pani ma rękawiczki?
Bardzo ważne jest, żeby szczególnie starych, delikatnych, zabytkowych papierów nie dotykać bezpośrednio palcami, ponieważ brud, który znajduje się czasem nawet niewidoczny na naszych palcach, może odbijać się na powierzchni papieru, wcierać się w jego strukturę i zostawać tam w środku, i dlatego nosi się rękawiczki, żeby zabezpieczyć papier przed ewentualnymi zabrudzeniami.
Rozejrzyj się, bo jesteśmy teraz w niezwykłym miejscu, w podziemiach Zamku Ostrogskich. W muzeum mieszka teraz muzyka Fryderyka Chopina i ten magiczny fortepian. Chciałabyś na nim zagrać?
Ale ja nie umiem grać na fortepianie.
Nic się nie martw. Proszę bardzo, mam dla ciebie nuty. To etiuda E-dur. I spójrz, co się będzie działo.
Mówiłam wam, że tu jest najbardziej kolorowy fortepian na świecie. Uwaga, będę grała.